Z tej strony Kowind, pokażę wam przejazd kolejowy w Chabówce. Tu macie J2 JEDG-50. Macie dzwona KLD40 oraz SD1M. O, jeszcze z wusy stare. Spaj Katowice. Przejazd ogółem kategorii A. Potem omówimy te. Czekamy na pociąg. Niespodziewany przelocik. I przejazd. Kaldusia. Jedziemy do KLD. Dzwon. Jakieś tam od lamp. O. Rogatki. Tu ma... Dobra. Czekamy na przelot. S2. No tam jest S1 i S3. No i tu mostek. I tu bocznica do muzeum, które nagram osobno. Drągi ładne. Czekamy, aż coś przyjedzie. Już widzimy lokomotywę. Coś tam jedzie. Światła. Najprawdopodobniej Regio. Nie, Darcik! Pierwszy Darcik na moim kanale! Uuu. Ura! Mamy Darta pierwszego na moim kanale. Do Żywca! Uuu. Do Zawierć, do Zakopanego. Pierwszy Dart, widzicie? Tak jakby... O! Czekamy na podniesienie rogatek. No. Sygnalizatorki ładnie pulsują. Ładny KLD40, proszę. Przejazd kolejowy znajduje się na linii kolejowej numer 99, a dokładniej na zerowym <laughs> kilometrze i 548 metrze tej oto linii kolejowej. Tutaj macie szlak na Chabówkę. Już jesteśmy w Chabówce, ale na Kraków. A tutaj szlak na Zakopane. Idziemy teraz przez tory na bocznicę tam muzeum, co nagram je osobno dla moich widzów. S3 oraz S1. I tu macie jeden mostek, tu tor i tu macie bocznicę do muzeum. I tam kolejny przejazd tylko kategorii D. Jakieś megafony, kamerki. Dziękuję bardzo za obejrzenie, życzę miłego dnia. Pa!